Państwa, Paweł będzie skakał, tutaj mamy <laughs> z metr pięćdziesiąt. Kurwa, jest wysoko, nie? No jest kurwa wysoko. <laughs> Na bolidzie może z bliska zobaczycie jego stan techniczny. Zajebisty, kurwa. Sprzedaż, kurwa, dzwońcie pod zero siedemset, py pytacie o, pytajcie o bolida. Kurwa, szybkę, że mam plułasz. No proszę państwa, same siłanochy, nie?
No.
O kurwa, stan idealny. Dobra, lakierek nowy, kurwa, i pan Paweł, no kurwa, i jedziemy, mo. Dawaj, Maniek. Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Tak, kurwa, ta kierownica się skrzywiła. Ej, kierownica się skrzywiła.
Chuj z kierownicą, dawaj.
Nie, kurwa, trzeba wyprostować. Ła, kurwa, rzeczywiście! Kurwa! Ała, to wszystko boli. Ała! Ała, kurwa! Ała! Ała!
O kurwa!
Ała!
Co ty żeś odjebał? <laughs> To połóż.